I witam ponownie w kolejnym odcinku z serii Zagrajmy w MDK 2. Ostatnio skończyliśmy na wysadzaniu w powietrze różnych rzeczy, więc kontynuujmy. I lećmy. Piękne boom. I czy obcy znowu spadną? Nie, nie spadną. Nie wiem czemu, skoro spadali dwa poprzednie razy temu. Au. I jabłuszko. I nie chce mi się niszczyć tych kamer, więc po prostu wyłączę sobie niewidzialność. Nie widzisz mnie. Tak. Kolejny wentylator. I to w jakże dogodnym miejscu. I tam coś jest. Na tym dziwacznie wykręconym bananie. I co to jest? O! Granat z czarnej dziury. Jak sama nazwa wskazuje, jest to granat generujący czarną dziurę. Bardzo potężna i jakże nieprzydatna na tym poziomie broń. Ach, ale lećmy do góry. I lećmy jeszcze wyżej i szybciej. I czy my lecimy do wielgachnego, unoszącego się w powietrzu kartofla? A raczej skały. Chociaż ta skała ma kształt kartofla i wygląda jak kartofel. I oto nasz boss. Tak. Pilot tego całego czegoś. Otwórz się. Ach. Tak. Pstryk. Pstryk. Chyba zmarnowałem moździerz snajperski. Ach. Pstryk. I pstryk. I to coś otwiera się jako stryga. Tak, naszym zadaniem jest otworzyć to coś. Nie dać się zabić przez ten cały laser. I zabić pilota. Co nie jest trudne, jeśli wykorzystuje się taką sztuczkę jak strefowanie. Czy ja w to? Tak, ja w to strzelam. Jeden strzał w głowę.
Drugi strzał w głowę. Trzeci strzał w głowę. I po trzech strzałach w głowę nasz pilot AU wyskoczył. Tak, i od razu zaprezentujmy granat czarnej dziury. Tak. Przy okazji nie dajmy się zabić. I to nie gra mi zwalnia, tylko czas w grze. Czarna dziura wchłania wszystko i nie wchłonęła go. Tak. To jest takie dziwne, skoro to czarna dziura. Jeśli zastanawialiście się, na co mi było zachowywanie ulepszonej broni, to właśnie po to. O wiele łatwiej jest go zabić, kiedy ma się porządną broń, a nie zwykłe działko naręczne. I zginął. Biedny obcy. Tak.
Doctor, the pilot is gone. What now?
What? What's that? Sorry, you turn your thingy up. I'm not getting clear signal, my boy. Speak from the diaphragm.
Doctor!
Eh? What? Kurt, Kurt, listen to me. I want you to lie down. Take a break. Relax.
What? I can't hear you.
I don't want to alarm you, but there's something very behind you. Look, it's conspicuous.
There's something behind... What? What?
Turn around, you fool!
Ow! Whoa!
Oh, I'm just too good for my own bad self. Hello, Earth. Who's your daddy? Why, yes, I am.
Kurt? Kurt! Can you hear me, my boy?
Doctor, we're not getting through to
Oh, nonsense. He's always been quite reasonable. Something is just blocking the signal. It's that ship.
him. We could destroy their power supply so they stop jamming us.
No, no, no. I've got a better plan. You should destroy their power supply so they stop jamming us.
Heel? Good doggy. Now go straddle a torpedo while I figure out how to aim. I love surplus.
Tak, i tak oto skończył się pierwszy poziom gry. Teraz zostaliśmy wystrzeleni w kosmos.
Max, I've lost control of the torpedo. Take the controls!
Ach, jakie to typowe. Straciłem kontrolę nad torpedą, więc radź sobie sam. Ach. I nie daj się zabić lecącym asteroidom. Po prostu pięknie. Główny bohater został powalony przez jakiegoś giganta, a my zaraz zginiemy zniszczeni przez lecące odłamki skał, które swoją drogą też przypominają kartofle.
Good boy, Max, you've made it. Now, fetch those magnums in front of you by walking over them.
Tak jest. Raz, dwa, trzy.
Ready your guns by using the selection button.
A.
Once the gun is selected, press the select up button to equip it, and press the select down button to unequip it. The special magnum I gave you won't run out of ammo, but other guns deplete their supply as you fire. You'll automatically drop any empty weapons, but I'm sure you'll find more. Your powerful weaponry can often destroy objects in your environment, so don't be shy when it comes to shooting. That covers the basics, Max. Sic 'em.
Ale mi tutorial. Tak, i oto druga z postaci, Max. Owczarek alzacki, który ma 6 łap, z czego 4 służą jako Dłonie do trzymania broni. Nie wiem, jak inaczej to nazwać. I tak. Na początek otrzymujemy 4 magnum. I zniszczmy sobie kilka ścian. Skoro już mamy broń. Tak. Ale zanim będę kontynuował grę, skończę ten odcinek. Więc bywajcie!